No dobra, no więc do Shelly teraz. Czekaj. Skin od samego początku jedziemy, ok? Dobra, jak ci się podoba ten skin? Nie, ty go masz, nie?
No, mam.
Tylko masz, czekaj, pokaż, pokaż, czy go masz. No tak, dobra.
Nawet zobacz, dwa.
Dobra, no to ten, to zobacz, ten. Jak ci się podoba ten skin?
Fajny.
I teraz jeszcze ten.
Nie, nie.
To który lepszy? Ten najlepszy?
A pokaż jeszcze tam.
Mam tylko takie.
Ten najlepszy jest.
Dobra, lecimy dalej.
O.
Zaczynamy od tego skina. Fajny?
Taki!
Ale zobacz to. Piesek. Lubisz pieski, co?
No.
Zobacz. Jeszcze jest ten taki srebrny misiek. Błyszczący taki. Jest taki. Taki fajny, galaretkowaty.
Wolę tego pieska.
To jaki najlepszy? Piesek?
Aha.
Ten.
Tak.
Dobra. To lecimy dalej. Kolcik. Tylko dwa skiny mam. Taki...
Chyba trzy.
Nie, dwa, bo to jest zwykłe, to jest zwykłe. I jeszcze taki. Tak, który lepszy?
Żadny.
No nie, musisz powiedzieć, który lepszy. Albo ten, albo ten.
Ten.
Ten lepszy? Taki jednokolorowy od takiego?
Ten. Ten jest bardziej fajny.
Czyli tego wolisz?
No.
No okej. Dziwne troszkę. Mam trzy skiny do Bulla. Pierwszy taki.
Mhm.
Kolejny taki. Groźny treso.
Mm.
I jeszcze taki srebrny.
Taki srebrny jest najlepszy.
Najlepszy z tych wszystkich? Co masz taki katar? Czyli ten najlepszy.
No.
Okej. To jeszcze tutaj mam. Nie, tutaj mam tylko jednego. No to tutaj. Też tylko jeden. O, tutaj mam dwa. Ten. Złoty.
No. Jeszcze.
Czy ten? Czarodziej.
Ten.
Tak?
Van McLean.
Chcesz go mieć?
Fajny, no.
Chcesz go mieć? To ci mogę założyć Supercell ID. Będziesz go miała. Dobra. Do Poco mam...
Co się dzieje na moim nocy?
Nic, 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 nic. Po prostu się wyłączyło.
Pokaż.
Zobacz, dobra. Patrzymy tutaj, tutaj, zobacz. Dwa skiny mam. A nie, jeden! Fajny?
No. <laughs>
Dobra, dorosły mam dwa, o, dwa.
O, dawaj złoty.
Taki, super kolorowy. Czy taki? Szczerze mówiąc, bardziej mi się tamten podoba.
Taki.
Ten? Niż taki?
Ten bajb.
Ten?
No.
Ten co teraz jest?
<clears throat> No.
Dobra.
No to jeden skin tutaj do niej. Do Dynamike'a też jeden. Do Tika też jeden. Do Śmigłowca w ogóle. Do Rico dwa. Taki.
No.
Czy taki?
Jeszcze? Taki.
Taki. No dobra, dobra.
No.
To do Darryla trzy skiny. Pierożkowy Darryl.
Mm-mm.
Nie podoba ci się?
To. Taki.
Pokażę ci tego.
<laughs> Taki.
Ten czy ten?
Ten.
Ten? No to teraz.
Tak.
No dobra.
Nie, niebieski to był.
To teraz Penny. Króliczek.
Króliczek!
Będziesz go miała za niedługo. Czy taka?
Króliczek!
No okej. Okej, króliczek. Trzy skiny mam. Karl Wieprzowy Jeździec.
Nie.
Taki dziwny troszkę. Leonard Karl.
Nie.
I motocyklista Karl.
No to ta żabka.
To żabka?
No.
Najlepsza.
No.
No dobra. Jackie, mam tylko jeden. W ogóle. Też tylko jeden skin. Też tylko jeden. 0. 1. 0. O mój Boże, 0. 0. 0. 1. Chyba też jeden, nie? Tak, jeden. Co? Nie mam żadnego skina do Griffa. Grom też 0. 0. Okej, 0. O, tutaj mam trzy skiny. Błękitna, taka niebieska. Tara. Tara uliczna ninja.
Jeszcze.
Jeszcze taka.
Nie, tamta.
Ta?
Nie, tamta.
Ta?
Tak.
Co? No dobra. Ja bym wybrał tą chyba ostatnią. Tą wściekłą Tarę. Tu też mam jednego, 1, 0.
O, jaki fajny misiu był. Z kolorem.
Też 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 2. Dwa skin, dobra. Taki.
No, jeszcze.
Tutaj z wężem. Taki.
Ten.
Błyszczący.
No.
No dobra. 0. 0, 2, 1, 1, 1.
O, jaki piesek.
Czekaj, szukamy skinów. Chyba że to już koniec, to tu będzie słabo troszkę, no ale nieważne.
O, dwa skiny. Faraotis taki.
No.
Czy ten?
Ten.
Ten? Ty lubisz chyba srebrne skiny w ogóle, co?
Mhm.
Tylko jeden. Zero. No dobra. Najlepszy skin, który ci się najbardziej podobał, to był chyba ten piesek, co?
No, piesek.
Najbardziej z tych wszystkich, które wybrałaś, najbardziej ci się podobał chyba ten piesek, co?
No, piesek.
No dobra. No to teraz zrobimy tak.
Pokaż.
Możesz sobie nim zagrać. Chcesz zagrać?
No, pokaż.
No dobra, no to masz mój telefon.
Jaka tapeta?
Zagraj sobie na botach, bo boję się przegrać pucharki. A dobrze mi idzie na razie, to ten, to czekaj.
O, piesek.
Wyrzucę się. Bum.
Piesek.
No i zagraj, czekaj. Ustawię ci boty. Nie duo, solo, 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 potok czaszek. Proszę, graj.
Tu.
No, raz. Raz tym liściem.
Ciekawe jak mi.
Podobało ci się to. Możesz spróbować. Uważaj, uważaj, od razu atakuj. Martynka, chodź, chodź i atakuj, chodź i atakuj, chodź i atakuj, no chodź, chodź. Po zielonego, po zielonego. Oj, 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 Martynka.
Słabo.
No bo ty nie chodzisz i atakujesz, ty stajesz. Musisz tutaj i bum, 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 bum. I dalej chodzisz, dalej chodzisz, bum, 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 bum. Dalej chodzisz, bum, bum, bum. A nieważne. No dobra. Każdemu się czasami nie udaje, prawda? No to dobra. Fajnie było.
No.
No to. Czyli ten skin najlepszy.
No. Jak wygląda? A plecaczek z pieskiem nawet. I ma też dużego
Co ma dużego?
psa do walki.
No. No. Właśnie tak działa, czekaj, pokażę ci. Jak on działa w grze. W ogóle on szczeka, jak się go puści. Zobacz.
Pokaż.
Czekaj. Słyszasz?
No.
O, jak bije. Bum, bum.
Wow.
Patrz, jaki mocny. No okej. Tak on działa. No to co? Może kiedyś będziesz miała tego skina.
Jakiego?
Tego pieska.
A mogę nie grać?
Może kiedyś. Jak będziesz go miała. No dobra.